Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wildmender, w serii, która zwie się Pierwsza Kawa Dnia. Jest to seria, w której zajmujemy się grami, które z jakiegoś powodu przykuły moją uwagę, zainteresowały mnie i zafrapowały. I tym razem będzie troszeczkę inaczej, bo jest to pierwszy rzut okiem wrażenia po jakiejś tam godzince spędzonej w tym tytule. Za mało jeszcze pograłem, żeby móc się powymądrzać, ale chciałem tak skonkretyzować, uporządkować swoje myśli w jakąś sensowną kupkę i rzucić ją na miejsce, gdzie pozostanie już mniej lub bardziej na zawsze, czyli w internet, więc będą to myśli nie do końca skonkretyzowane, przynajmniej nie na początku, ale spróbuję sobie uporządkować lekko, posiłkując się standardowym swoim scenariuszem, więc zaczynając od tego, co to jest, kto to jest i jak to jest. Jest to gra, która wyszła w 2023 roku. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że ona jest w Early Access jeszcze. Producentem jest Moose Games, wydawcą Kawali, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Ostatnie recenzje na Steamie są w większości pozytywne, 23, z czego 78% jest pozytywnych i wszystkie recenzje bardzo pozytywne, 1555, 86% pozytywnych. Więc to je jedno. Jeżeli chodzi o jakieś tam dodatki, no to mamy soundtrack za niecałe 18 zł i za niecałych 9 zł żaba do położenia na głowie albo słomiana czapka do osłony przed słońcem i są to bardziej mini DLC, których zadaniem jest zebrać trochę hajsu i rzucić na konkretną ekosprawę, żeby pomóc przy jakiejś tam tragedii ekologicznej albo na różne inicjatywy wspierające lasy deszczowe, więc rzeczy, za którymi ja ogólnie jestem na tak. Więc przechodząc może powoli do tych niekoherentnych myśli, to kim i z czym mamy tutaj do czynienia. Gramy jako druid, szaman, może coś takiego. Osoba, która budzi się nie wiedząc, kim jest, bez wspomnień, zagubiona w świecie, więc my wraz z bohaterem budzimy się w tej rzeczywistości, wcielając się w niego i zastanawiając się, w którą stronę podążyć, co tu jest grane. Przed nami jest pustka, pustynia i właściwie totalny rozpierdziel. I tutaj zaczyna się zabawa, przechodząc troszeczkę może nad fabułą, do której będziemy nawiązywali, ale od razu do gameplayu. Mamy widok zza pleców, bujamy się po przestrzeni, która jest mocno zdewastowana i bawimy się troszeczkę w crafting. Tu zbierzemy gałęzie, tam zbierzemy jakieś kamienie, z czego ulepimy stół crafterski i na tym stole crafterskim możemy sobie tam sierp i jakąś łopatkę, mamy bukłak z wodą od samego początku, więc możemy nabrać wody i bujamy się po tej przestrzeni, próbując posklejać w głowie, o co tutaj w ogóle chodzi. Znajdujemy jakieś rośliny, które możemy podlewać, jak je podlejemy albo mają wystarczająco dużo wody, to mogą nam dać albo jakieś kwiaty, czy inne cuśki do zjedzenia, albo nasiona, które możemy posadzić koło naszego drzewa. Takie mamy prywatne drzewo życia z właśnie tą oazą. Wokół tego wszystkiego powoli zaczyna tętnić życie. My przywracamy to. Znajdujemy odpowiednie rośliny, stawiamy odpowiednie budynki i rzeczy, które pozwalają nam utrzymać ten cały ekosystem, właściwie odbudować go i odratować, bo jest to świat po kataklizmie. Koncepcja tej gry przemawia do mnie bardzo mocno. To jest coś, na co czekałem, nastawiałem się i jak zobaczyłem, że to jest to. Szczerze powiedziawszy, czekałem, <laughs> aż się nie pojawi na promocji. Celowałem, jak będzie w promocji za takie 6 dyszek, żeby złapać. Pograłem trochę i wydaje mi się, że gra jest warta swojej ceny, robi coś nietypowego, coś bardzo ciekawego, bo w sumie jesteśmy taką jednostką, istotką, która buja się po świecie Powoli terramorfując ten świat, żeby z powrotem zaczął żyć. Realizacja i koncepcja jest super, są niestety też pewne braki, jeżeli chodzi o sterowanie, jeżeli chodzi o zarządzanie tym wszystkim. Widać, że tutaj budżet nie był zbyt wysoki, wspinanie się jest koszmarne, poruszanie się po świecie, bieganie, skakanie, odbijanie się, klepanie się z przeciwnikami też za bardzo radochy nie robi na samym początku, może dalej się to rozwinie. No i niektóre zasady gry są chaotyczne i średnio zrozumiałe dla ludzi, którzy nie siedzą w survivalach, czyli dla mnie, więc cały ten crafting, zajmowanie się tym, to mnie aż tak bardzo nie bawi, ale to może kwestia bardzo prywatna tutaj, nie? Więc tia. Jeżeli chodzi o sterowanie, to ja leciałem na padziku i ta gra jest robiona z myślą o klawiaturze i myszce, więc jeżeli możecie grać na padzie, to nie chcecie grać na padzie. Chcecie lecieć na klawiaturze i myszce, bo jest dużo, dużo wygodniej przy zarządzaniu całą tą przestrzenią. Zresztą sterowanie na padzie na samym początku trzeba było przebindować prawie wszystkie klawisze, bo skakanie było pod chyba B, a użycie pod A, więc jeżeli ktoś dłużej grał w produkcję, gdzie jest dużo skakania, jakichś puzelków, enviro, tego typu rzeczy, to strasznie nieintuicyjne, nie? Nie wiem, może to jest norma dla survivali, ale ja w niej nie gram, więc tutaj przyszedłem bardzo zdziwiony i bardzo zadowolony, że przebindować klawisze można. Jeżeli chodzi o strefy wideo, jest momentami śliczna, zachwycająca, ale też minimalistyczna i czegoś w niej brakuje. Znaczy się, widziałem podobne zagrywki, chociażby Journey, nie? Albo Sky Children of Light. Ten sam koncept myślenia o przestrzeni, ale zrealizowany przez albo kogoś, no, mającego znacznie lepszych grafików, delikatnie mówiąc, albo mający po prostu na to większy budżet, więc nie poszła tutaj kasa na grafikę, nie poszła tutaj kasa na prezencję, co nie zmienia faktu, że z tego, co jest, wyciągnięto bardzo dużo za pomocą gry światłem, cieniem, doborem kolorów, no to ma potencjał. Gdyby tutaj posadzić ekipę i podkręcić trochę modele, dodać jakieś tam partikle, fajne odbicia, różne kombinacje, to ta gra byłaby zachwycająca. A tak wygląda po prostu jak coś, co chcecie, żeby zostało rozbudowane. Tak mocno. Z mojej perspektywy troszeczkę brakło i podobnie w strefie audio. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Też brzmi wszystko spoko, ale dałoby radę więcej, jakby była jakaś taka epiczna ścieżka dźwiękowa, tam ASMR-y w tle momentami, zen, medytujemy, a jak jest walka, to wjeżdża orkiestra. To tutaj dałoby się zrobić przygodę życia praktycznie. No ale to tam moje. W temacie bugów jedyne, co mogę powiedzieć, że nie lubi się z żadnym programem do nagrywania. Muszę najpierw ten tytuł odpalić, wejść do gry, a potem program do nagrywania, bo inaczej się wszystko crashuje, więc możliwe, że to jest w połączeniu z moją kartą graficzną, czy jakaś inna konfiguracja, ale gra jest kapryśna, to jej trzeba przyznać. I jeżeli chodzi o plusy i minusy, to w sumie nie jestem w stanie wyciągnąć minusów i jestem w stanie tylko powiedzieć o rzeczach, które mogłyby być zrobione lepiej. Ta gra przemawia do mnie na jakimś takim poziomie humanitarnym, o, ludzkiego poczucia, że kurka to jest przekaz, który chciałbym, żeby szedł w świat i móc zagrać w ten przekaz jest dla mnie na plus, a że on jeszcze finansowo wspiera robienie dobrych rzeczy na świecie, to mnie bardzo bawi, bardzo mnie to raduje, nie? Plus jeszcze możliwość złapania znajomych i zagrania w koopie, bo tutaj jest online sieciowa kooperacja, tak, można grać albo solo, albo z innymi, ale nie na jednym kompie, tylko trzeba mieć kilka urządzeń online, spiknąć się na jeden serwer, wbijacie i biegacie razem i robicie razem, więc to jest gierka dla mnie totalnie, totalnie nie. No i też wysyłałem, zanim to wyszło chyba kupę czasu temu, wszystkim znajomym, którzy w tym temacie mogą być. Teo, Młoteczka, wiecie, jak podaję niki, znacie tych content kreatorów, to wiecie, że okej, do tych ludzi wysłać. Teo pewnie z tego już zaczęła nagrywać dawno, dawno temu, bo widzę, że tę grę posiada, ale czy grała, to nie wiem, bo nie widziałem zapisu gameplayu od niej. Z pozdrowieniami, jesteś osą. Przeskakując do takich rzeczy jak wymagania, to jest zaznaczone, że 64-bitowy procesor i system operacyjny, na przykład Windows 7, 8, 8.1 i tu jest mocne podkreślenie Steam wymaga Windowsa 10, więc jeżeli chcecie na Steamie w to pograć, no to Windows 10 wymagany, albo 11, rzecz jasna. Procesor taki jak Ryzen 5 3600 bądź ekwiwalent z pełną obsługą SSE i AVX. 8 GB RAMu, a grafika taka jak GTX 1050 Ti z zainstalowanym DirectXem 11, połączenie z internetem, jeżeli będziecie korzystali, i 8 GB wolnej przestrzeni na dysku. W zalecanej konfiguracji będzie to już procek taki jak Intel i5 9600K z taktowaniem 3,7 GHz, 16 GB RAMu, grafika taka jak GTX 1660. Reszta pozostaje bez zmian. Co do wersji językowych, to mamy brak pełnego udźwiękowienia, bo ta gra nie ma żadnych tekstów gadanych, ale jest język angielski, francuski, niemiecki, japoński, koreański, rosyjski, chiński uproszczony oraz tradycyjny i hiszpański w interfejsie i napisach. Języka polskiego nie ma i z tego co rozumiem nie jest w planach, ale gdyby był, to by było cudnie, bo no, tak jak mówię, gierka mi się podoba. Macie chwilę bez mojego monologu?
I reasumując, w tym tytule jest coś, czego mi brakuje zrealizowanego ze znacznie większym budżetem. Nie to, żebym miał cokolwiek do zarzucenia temu tytułowi, bo tak nie jest, tylko po prostu marzy mi się podkręcone sterowanie, dokładniejsze animacje, nie tak bardzo symboliczne wszystko, tylko bardziej pełne tej magii, która jak macie odpalony ekran startowy i widzicie ten zachód słońca i ten pomarańcz przechodzący w róż, to jest takie o, a potem zaczynacie grać i to trochę blednie, nie? Więc to jest to. Odpowiadając na pytanie, czy warto, gra normalnie kosztuje 114 zł i 99 groszy. Wydaje mi się, że to nie jest najgorsza cena, chociaż bardziej polecałbym jakąś sensowną promocję. Wizzu się odmeldowuje, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka i fajnych gierek do przetestowania i hej! A ja teraz idę popić herbatkę i odpocząć troszeczkę, bo miałem za sobą bardzo długi dzień nagrywek, montaży i kombinacji. I finalnie jestem zdziwiony, że jeszcze zmusiłem się mentalnie, żeby siąść i z Wildmendera również nagrać jakiś monolog, więc bye, jesteście awesome!